Dzień dobry, serdecznie witam. Są już nowe faktury. Ja dostałem właśnie jedną taką od widza z PGE. Nowe, ponieważ zmieniło się od 1 kwietnia i te zmiany dotyczą również starych prosumentów. Chciałem Wam pokazać, co się zmieniło, jak to jest liczone, jak czytać nową fakturę, bo myślę, że wielu z Was będzie miało z tym duży problem i lepiej zobaczyć, niż sam zastanawiać się potem i myśleć, co autor miał na myśli. Tak wygląda pierwsza strona faktury. Tu mamy wypisane daty oraz wskazania licznika. Z tym, że wskazania licznika kończą się z datą 1 kwietnia. Tu widzimy różnicę między wskazaniem licznika 1.8.0 między 31 stycznia a 31 grudnia. Ta różnica to jest dokładnie 282 kWh. Tyle energii ten dom pobrał w miesiącu styczniu. W lutym mamy 197 kWh, 184. I tutaj kończy się już wskazanie licznika, ponieważ każdy dostawca energii od 1 kwietnia w inny sposób już liczy nam pobór energii niż poprzez bezpośrednią, prostą różnicę między wskazaniem licznika na koniec miesiąca a wskazaniem licznika początkiem miesiąca. Jest to liczone tak, że sumuje się w każdej godzinie ilość energii pobranej minus ilość energii oddanej przez fotowoltaikę i jeżeli ta wartość jest dodatnia, czyli wzięliśmy więcej energii, jest dodawana do tej wartości. Jeżeli wzięliśmy w tej godzinie mniej energii, więcej oddaliśmy poprzez fotowoltaikę, jest dodawana do tej wartości. I tak się sumuje każdą godzinę z każdą godziną i w tym przypadku wyszło 167 kWh, 106, 133. Niestety PGE nie pokazuje tego procesu liczenia. Nie mamy rozpiski co godzinę z naszych dni od 1 kwietnia do 30 czerwca. W związku z tym musimy zaufać dostawcy energii, że ta matematyka została przeprowadzona prawidłowo. Oczywiście sami możemy odczytać liczniki prądu i tutaj sobie wpisać te wartości i mniej więcej wiadomo, że różnica między jedną a drugą wartością musi być większa niż ta wartość. To wychodzi z matematyki. Tu z kolei mamy energię, którą wprowadziliśmy do sieci, czyli 2.8.0, 30 kWh w styczniu, 163, 470, 321. Tu już są według tych nowych metod liczone. 649, 649.
Ja te wartości wpisałem sobie do Excela. Zobaczcie, pobór 282 do 133, to jest tutaj. W sumie to jest 1069 kWh. Tyle ten dom pobrał energii elektrycznej przez pół roku od 1 stycznia do 30 czerwca 2022. Tutaj rozpisałem magazyn energii. To są te wartości. 649, 649, 321, 470. Tutaj mamy już 163, 30. Tu są wartości z magazynu energii, które były w drugim półroczu 2021. Skąd to wiem? Wiem to z drugiej kartki faktury, gdzie mamy magazyn energii i według nowych przepisów w tym momencie zabiera się nam to, co jest najstarsze w magazynie, czyli za czerwiec. Jeżeli energii zabraknie, to za lipiec, sierpień i tak dalej. W tym przypadku widzimy, że do końca lutego trzeba było pobrać całą zmagazynowaną w cudzysłowie, energię w magazynie energii, żeby wyrównać to, co zostało pobrane, czyli 1069 kWh. Tu jest ta wartość 1069 kWh, ona jest sumą, o której przed chwilą wam mówiłem, tych wartości poboru. Następnie zostały dopisane te nowe wartości z każdego miesiąca i w tym momencie na koniec czerwca 2022 mój widz ma zmagazynowane 2060 kWh energii elektrycznej w magazynie energii. 441 kWh jest datą 31 marca i jeżeli by teraz w ogóle energii nie wykorzystywał, to mu to przepadnie za rok w 2023 roku w 1 kwietnia 2023. Także mamy dużo czasu na zużycie energii. Pobrano 1337 kWh, mimo że pobór był 1069. Tak, ale musiano pobrać, zabrano też 20% energii za przechowywanie. Pomnóżmy to razy 0,8. Zobaczcie, wychodzi dokładnie 1069, czyli ta wartość jest tą wartością, a że my tracimy 20% za przechowywaną energię, to Wychodzi, że trzeba było pobrać nam tej energii 1337 kWh. Tyle energii miał nasz widz w magazynie energii. 205, zabrano mu wszystko, zostało 0. 285, zabrano mu wszystko, zostało 0 i tak dalej. A na końcu 30 marca 470, zabrano mu 29, zostało 441. W kwietniu miał 321, zabrano 0, zostało 321. Tutaj mamy rozliczenie energii. Ja pokażę Wam to na lepszym obrazie. Do zapłaty za energię elektryczną 0 kW, ponieważ całość została rozliczona z energii, którą miał w magazynie energii plus przekazał do sieci od 1 stycznia do 30 czerwca 2022. W związku z tym nic nie musi energii kupować. 0 kW. Cena, gdyby tą energię trzeba było kupić, wynosi 41 groszy za kilowatogodzinę. Opłaty stałe, czyli bez względu na to, ile energii zużywamy, czy w ogóle zużywamy, za to, że mamy prąd w domu, to jest 6 zł 50 groszy za jeden miesiąc, czyli niedużo. Opłaty przejściowe 33 grosze, też niedużo. Opłata jakościowa 0. Tutaj nic się nie zmienia, zależność od tego, ile energii musimy kupować. Opłata sieciowa zmienna całodobowa i opłata OZE też 0, ale tutaj nastąpiła pewna zmiana. Zobaczcie proszę, że opłata OZE pojawia się od 1 kwietnia. Od 1 kwietnia jest opłata OZE i płacimy dokładnie za tą ilość energii, jaką zużyliśmy, i tutaj to nie podlega już kompensacie z magazynem energii. To samo dotyczy opłaty kogeneracyjnej. Do 1 kwietnia nie płaciliśmy nic. Od 1 kwietnia mamy dokładnie też to samo zgodnie z tym zużyciem 167, 106, 133 z naszego licznika. To są dość małe kwoty, bo to jest 9 tysięcznych grosza. W sumie za miesiąc wychodzi 16 groszy, 11 groszy, 13 groszy. W przypadku opłaty kogeneracyjnej 71 groszy, 45 groszy, 57 groszy. Także są bardzo małe kwoty, ale one się pojawiły i teraz są liczone w ten sposób, że to jest kwota energii pobranej na liczniku, bez względu na to, czy ta energia została kupiona, czy została skompensowana. Kolejne opłaty stałe, mocowa, Abonament 75 groszy. I w sumie mój widz, który ma energię elektryczną z własnej instalacji fotowoltaicznej, nic nie musiał kupować. Za pół roku zapłacił z podatkiem VAT 110 zł. 110 zł za 6 miesięcy, czyli jakieś 220 zł za cały rok. Tyle kosztuje nas energia elektryczna wtedy, kiedy nie musimy jej kupować, a mamy dom podłączony do instalacji elektrycznej. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.